Ej, ale powiedz mi, czy te hybrydy plug-in to w ogóle mają sens? Czy jest to rozwiązanie, które warto rozważyć? Czy tak na dobrą sprawę jest to coś kompletnie bezsensownego? Bo ja już szczerze mówiąc nie wiem. Jedni powiedzą, że hybrydy plug-in mają wszystkie wady samochodów elektrycznych i wszystkie wady samochodów spalinowych. Inni zaś twierdzą, że hybrydy plug-in mają wszystkie zalety samochodów elektrycznych i wszystkie zalety samochodów spalinowych. Tak więc, gdzie jest prawda? Gdzie ona leży i czy tego typu auta, auta plug-in hybrid mają sens? Odpowiedź jest bardzo zła, bo odpowiedź brzmi: to zależy. No właśnie, zaraz ktoś powie, ale zaraz, jak to zależy? Od czego zależy? A otóż zależy od bardzo wielu czynników, od czynników takich jak sposób eksploatacji, miejsce eksploatacji i to, czego tak naprawdę potrzebujecie, ponieważ wbrew pozorom teraz hybrydy plug-in mają już bardzo dużo zalet, ale trzeba mieć konkretne warunki do tego, aby użytkować je w sposób zgodny z ich przeznaczeniem, bo to jest tak naprawdę kwintesencja tych samochodów. Samochodów, które trzeba ładować z gniazdka, ale wciąż mają pod maską silnik spalinowy. I dzisiaj naszym samochodem przykładowym będzie Lexus RX 450h+, czyli samochód plug-in hybrid, który łączy napęd hybrydowy znany już z tego modelu, ale ma też baterię. Baterię o pojemności przekraczającej 18 kWh. Teoretycznie więc zasięg na prądzie to około 65 km, a poza tym wciąż mamy zbiornik paliwa. Owszem, nieco mniejszy niż w standardowej hybrydzie, ponieważ oczywiście bateria zajmuje nieco miejsca, ale jej obecność wpływa także na inne zmiany, ponieważ w przypadku tego auta dostajemy więcej mocy, 309 koni mechanicznych, czyli dynamika jest nieco lepsza. Mamy też lepszy sprint do setki, bo zajmuje on o 0,3 sekundy mniej, a także ponoć nieco lepsze wyciszenie, gdyż obecność baterii tutaj z tyłu nieco wygłusza tylne zawieszenie i hałasy dobiegające z tyłu samochodu. Tak więc z technicznego punktu widzenia hybryda plug-in w przypadku akurat RX-a wnosi pewne zmiany. Natomiast to, co jest największym problemem, to fakt, kiedy tak naprawdę ten samochód się opłaca. I pozwólcie, że Wam to wszystko wyjaśnię. Nie bez powodu zaczynamy od tego miejsca. To jest złącze ładowania, doskonale znane. W samochodach plug-in hybrid mamy już różne rodzaje ładowania. Mamy ładowanie AC, ale także czasami DC, czyli prądem stałym, bardzo szybkie z mocą 50, nawet 70 kW. Tutaj jest akurat nieco słabsze, ale mamy też mniejszy akumulator, więc nie potrzebujemy tak szybkiego i mocnego ładowania. Ale przechodząc do sedna, to jest kwintesencja hybrydy plug-in. To jest rzecz, którą trzeba robić, aby ten samochód miał sens, czyli ją trzeba po prostu ładować z gniazdka. I tutaj właśnie pojawia się kwestia tego, komu opłaca się ten samochód. Jeżeli możecie ładować tego typu auto w domu lub w pracy, albo najlepiej w domu i w pracy, to nagle się okazuje, że na jednym ładowaniu, a w zasadzie ładując ten samochód ciągle, możecie jeździć na co dzień po mieście i po jego okolicach wyłącznie na prądzie. Czyli płacicie mniej, ponieważ jeżeli macie akurat w domu fotowoltaikę, jakąkolwiek inną formę tańszej energii, to jest to dla Was sama zaleta. Jeżeli u Was w domu także jest na przykład ładowarka w garażu publicznym, ponieważ takie się też już zdarzają, To też często ceny tego prądu są już na tyle atrakcyjne, że po prostu użytkowanie na energii elektrycznej tylko i wyłącznie staje się zwyczajnie dużo bardziej opłacalne. Prosta rzecz. A jeżeli właśnie ładujecie się i w domu, i w pracy, to okazuje się, że non-stop korzystacie z tego samochodu na prądzie. Efekty tego są takie, że tankujecie dużo rzadziej, macie dużo niższe koszty użytkowania, no i przede wszystkim, jeżeli jest to dla Was ważne, to nie emitujecie CO2, emitujecie znacznie mniej szkodliwych substancji i jeździcie po prostu czysto. Oczywiście w Polsce hybrydy plug-in nie mają takich przywilejów jak w niektórych innych krajach, czyli nie możecie, tak jak w przypadku zwykłych elektryków, korzystać z buspasów, nie możecie parkować za darmo, bo nie macie zielonych tablic, ale wciąż pewne benefity płynące z użytkowania takiego samochodu się pojawiają, zwłaszcza w perspektywie właśnie kosztów utrzymania, no i na przykład tego, że możecie ładować sobie ten samochód w różnych okazjach, czasami kiedy potrzebujecie tego, na przykład w galeriach handlowych, kiedy jesteście w kinie, czyli de facto samochód tankuje się w momencie, w którym z niego nie korzystacie, czyli nie tracicie dodatkowo czasu na tankowanie. A oczywiście, jeżeli tego potrzebujecie, macie pod maską silnik spalinowy i to jest bardzo ważna rzecz. W przypadku hybryd plug-in absolutnie najsympatyczniejszą i najlepszą rzeczą w tych samochodach jest ta płynność jazdy i cisza, które docenia się w codziennej eksploatacji, zwłaszcza w mieście. Bo jednak nie potrzebujecie tego brzęczenia zwykłego silnika w codziennej jeździe, potrzebujecie po prostu komfortowej i przyjemnej eksploatacji. I to Wam daje hybryda plug-in. Ale, oczywiście jest jakieś ale, ponieważ hybryda plug-in ma też swoje minusy, a w zasadzie są to cechy, które sprawiają, że do pewnych rzeczy trzeba się przyzwyczaić. Po pierwsze, hybryda plug-in musi być cięższa. Musi być cięższa, bo ma duży akumulator. Ten akumulator ma swój gabaryt, ma swoją masę i niestety ona wpływa na właściwości jezdne. Tutaj dużo zależy od tego, jak dana marka przygotuje samochód i akurat w przypadku Lexusa RX uważam, że jest to całkiem nieźle rozwiązane, bo nisko położony środek ciężkości sprawia, że ten samochód prowadzi się wciąż bardzo dobrze, a przy okazji zawieszenie zachowało ten przyjemny, fajny komfort, tak więc nie mamy tutaj do czynienia ze zbyt sztywnym samochodem. Drugą rzeczą jest to, o czym wspomniałem na początku, czyli obecność baterii często wpływa na pojemność zbiornika paliwa. Tutaj dużo zależy od konstrukcji samochodu, ponieważ w mniejszych autach oczywiście ten zbiornik kurczy się dużo bardziej. I dostajemy takie dziwne wynalazki, które mają zbiorniki paliwa o pojemności 30-40 litrów i wówczas faktycznie eksploatacja na silniku spalinowym staje się troszkę mniej komfortowa, bo ten zasięg na jednym tankowaniu robi się dosyć mały. Ale tutaj mamy tylko o 10 litrów mniejszy zbiornik, tak więc wciąż na pełnym tankowaniu przejedziemy około 650 km, natomiast na tankowaniu i ładowaniu przejedziemy 700 km. I uważam, że to jest wynik w zupełności wystarczający, zwłaszcza że pod maską wciąż jest hybryda. Czyli w momencie, w którym ten samochód się rozładuje, to nie zostajemy ze zwykłym autem spalinowym. To wciąż jest komfortowa hybryda, która ma cechy typowe dla tego samochodu, tak więc na dobrą sprawę wady nie są aż tak bardzo dotkliwe. Bez wątpienia plusem są osiągi, ponieważ 309 koni mechanicznych w przypadku tego auta sprawia, że mocne wciśnięcie gazu Najpierw na prądzie zapewnia nam całkiem niezłą dynamikę, ale jeżeli chcemy pojechać naprawdę szybko, to wybieramy tryb Sport i w trybie Sport włącza się silnik spalinowy oczywiście. Mamy już inny tryb jazdy, włączamy tryb Auto i za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało, bo w momencie, w którym wcisnę pedał gazu, to oczywiście budzi się do życia silnik spalinowy, mamy tego elektryka i ta dynamika, jak sami widzicie, jest naprawdę dobra, czyli naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Ostatnią kwestią, którą trzeba poruszyć, jest cena. I tutaj znowu wchodzimy w bardzo trudne terytorium, bo wiele zależy od marki. Samochody typu plug-in hybrid domyślnie są droższe i muszą być droższe, bo sam akumulator kosztuje sporo. Tak więc nie da się ukryć, że te samochody będą kosztowały więcej, przynajmniej katalogowo. Natomiast większość marek robi bardzo prosty zabieg, ponieważ te samochody tracą nieco mniej na wartości, więc mogą pozwolić sobie na atrakcyjne formy finansowania. I na przykład w przypadku Lexusa RX różnica z tego, co widziałem między wersją hybrydową a wersją plug-in hybrid w tej chwili przy konkretnych formach finansowania wynosi od 100 zł do kilkuset złotych. Tak więc nie jest to różnica, która wpłynęłaby na decyzję zakupową i sprawiłaby, że ten samochód na dobrą sprawę straciłby jakikolwiek sens. I na deser ostatnia kwestia, czyli odpowiedź na to pierwsze pytanie. To zależy, dla kogo jest hybryda plug-in? Moim zdaniem na tego typu samochód powinny decydować się tylko i wyłącznie osoby, które świadomie chcą użytkować auto na prądzie i mają możliwość to robić. Czyli możecie ładować się w pracy lub w domu, a najlepiej w obydwu miejscach. Jeżeli jesteście gotowi na to, aby ładować ten samochód, nie wiem, na zakupach lub gdzieś będąc na mieście, to okej, jeżeli jesteście świadomi tego, że wtedy zyskacie całą możliwość użytkowania takiego auta i wykorzystacie jego potencjał, to wówczas również możecie śmiało zdecydować się na hybrydę plug-in. Natomiast jeżeli chcecie kupić ten samochód tylko po to, aby w ogóle go nie ładować, to owszem, on się doładuje w czasie jazdy. Ta bateria nie jest na tyle duża, żeby cały czas jeździła rozładowana. Natomiast mimo wszystko wówczas lepszym wyborem i przede wszystkim tańszym wyborem jest standardowa hybryda. Tak więc odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Jeżeli macie możliwość ładowania i jeżeli chcecie z tego korzystać, to hybryda plug-in jest dla Was. Jeżeli chcecie jeździć samochodem normalnie na co dzień i nie macie ładowania dostępnego w domu lub w pracy, to wybierzcie klasyczną hybrydę. Będzie po prostu dla Was dużo bardziej atrakcyjna, a jednocześnie będzie też przyjaźniejsza dla portfela. Bardzo prosta odpowiedź. No i trzecią opcją, oczywiście dla osób, które są już gotowe wejść w tą elektromobilność w pełni, są samochody 100% elektryczne, ale to zupełnie inna para kaloszy i dzisiaj pomijamy ten temat. Jestem ciekaw Waszej opinii na temat hybryd plug-in. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich samochodach. Czy Waszym zdaniem jest to ciekawy pomost pomiędzy autami spalinowymi a w pełni elektrycznymi, czy raczej taki plasterek, który można nazwać bardzo tymczasowym i raczej rozwiązaniem, które nie sprawdzi się na dłuższą metę. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.